Podopieczni młodzieżowego dziecięcego zespołu wokalno-tanecznego Włóczykije zaprezentują swoje umiejętności i talenty przed bielską publicznością. Szersza publiczność miała już okazję poznać dwóch włóczykijów. Kamila Krzempek wiosną wyda swoją debiutancką płytę, a jej teledysk bije rekordy w sieci. Paweł Stępień dotarł do półfinału Mam Talent, a jego zespół The Shivers puka do drzwi kariery. Teraz przyszedł czas na pozostałych włóczykijów. Jutro zapraszają miłośników muzyki na widowisko. Koncert przeplatany pokazami multimedialnymi prezentującymi osiągnięcia podopiecznych. Co pokażą włóczykije, mówi Aleksandra Stępień, kierownik artystyczny zespołu.
Bardzo dużo różnorodnej muzyki, wielu wykonawców, różnych wykonawców. Przede wszystkim zobaczą nasz zespół dziecięco-młodzieżowy w bardzo różnorodnym repertuarze, od piosenki aktorskiej przez pop i przez rockową muzykę również. W naszych szeregach występują dzieci w przedziale od czterech i pół roku do dwudziestego roku życia. Będzie Kamila Krzempek, która pięć lat śpiewała w naszym zespole, była w nim od samego początku i teraz już robi własną karierę. No i Paweł Stępień, znany wszystkim z programu Mam Talent, z własnym zespołem The Shivers.
Włóczykijom wyrastają kolejne gwiazdy. O karierze wokalnej marzy osiemnastoletnia Izabela Nycz. Jej przygoda z włóczykijami zaczęła się od pierwszej miłości.
Cztery lata temu dowiedziałam się, że istnieje taki zespół jak Włóczykije dzięki swojemu pierwszemu chłopakowi. Jego mama jest znajomą pani, która uczy mnie śpiewać. Pierwszy raz poszłam na ich koncert i mimo że było bardzo mało osób, to spodobało mi się, jak śpiewają i od tamtej pory jestem z nimi w zespole.
Koncert już jutro rozpocznie się o osiemnastej w Bielskim Centrum Kultury, a bilety do nabycia w B C K.
Słuchasz wiadomości Radia Bielsko.